Ostatnią rzeczą, jaką sobie powiemy, jeżeli chodzi o takie podstawy tworzenia stron internetowych w języku HTML, będzie definiowanie tła strony. Zajmiemy się podstawową kwestią, to znaczy zmianą koloru tła. Możliwe są też i inne opcje, ale o tym sobie nie będziemy mówili. Tak więc tło strony zmienia się poprzez użycie specjalnego atrybutu w znaczniku body i wpisujemy wówczas BG color, BG color, background color i tu wpisujemy albo zdefiniowaną nazwę koloru, i takie zdefiniowane nazwy można łatwo znaleźć w internecie. Na przykład niech będzie to yellow. To wówczas dostaniemy pewien odcień żółtego jako nasze tło. Możemy też użyć zamiast nazwy, możemy użyć kodu koloru, który również jest dobrze określony w systemie szesnastkowym. To również tyczy się innych określeń koloru, o jakich sobie wspominaliśmy wcześniej. Zamiast nazwy możemy użyć wersji szesnastkowej i na przykład jakiś odcień żółtego może być zapisany przez 4F i 2 zera. Takie kody można również, tabelę takich kodów można również łatwo znaleźć w internecie. I całość zamykamy oczywiście w taki sposób, w jaki powinno się to robić.